Pewnego dnia Nowak rozmawiał z kumplem w ich ulubionym barze. Westchnął i powiedział.
Moja żona ma jutro urodziny, a ja nie wiem, jaki prezent jej kupić. Ona już ma wszystko, czego tylko sobie zapragnie. Co więcej, ma kasę i może kupić sobie wszystko, o czym zamarzy, więc jestem bezradny.
Jego przyjaciel przez chwilę się zastanowił i zaproponował.
Mam potencjalne rozwiązanie. A co gdybyś stworzył unikalny bon upominkowy, który upoważnia ją do sześćdziesięciu minut czystej radości, tak żeby przez tą godzinę mogła robić co chce, no i wiadomo, ty jej zrobisz co będzie chciała? Założę się, że byłaby w siódmym niebie, a i tobie może się to spodobać.
Nowak przemyślał to. Stwierdził, że w sumie jest ciekawy, jakie fantazje ma jego żona i zdecydował się posłuchać rady przyjaciela. Kilka dni później znów spotykają się w barze i kolega pyta się Nowaka.
No i jak skorzystałeś z mojej propozycji na prezent?
Tak, zrobiłem tak, jak mówiłeś.
Odpowiedział Nowak. Jego przyjaciel z pełnym zaciekawieniem zapytał.
I jak było, jak postanowiła wykorzystać tą godzinę, spodobał jej się w ogóle ten pomysł?
Bardzo jej się spodobał, jak tylko jej o tym powiedziałem. Założyła najlepszą bieliznę, podziękowała mi serdecznie, pocałowała mnie w czoło, a potem wybiegła przez drzwi, krzycząc za sobą.
Wrócę za godzinę.